Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj plecak Wildcat pięćdziesiąt pięć, waga trzysta gram, jest to plecak wykonany z kordury. Plecak oczywiście polskiej firmy Wisport w kolorze oliwkowo-zielonym. Wszystkie szczegółowe dane, opisy można znaleźć na naszej stronie w w w kropka kupujesz kropka p l, w katalogu producenta lub w linku pod naszym filmem. Naszym zadaniem jest pokazać, jak ten plecak wygląda na żywo i z bliska. Zacznijmy od początku. Na górze mamy oczywiście klapę. Tutaj jest kieszeń środkowa. Kieszeń środkowa z możliwością wejścia tutaj do środka, czyli taki open space. Kieszonka dolna, znaczy to jest wejście dostępowe od dołu plecaka. Mamy oczywiście też tutaj kieszonkę z bonusem, zaraz pokażę, co to jest. I dwie kieszonki boczne. Plecak prezentuje się mniej więcej tak. Jest trochę wysoki, więc nam tutaj go kamera nie chwyta. Tak wygląda z boku. Tutaj mamy oczywiście kieszenie, które są odpinane, nie są na stałe. Jak widać, można je sobie tutaj odpiąć. Jest to dodatkowa pojemność do naszego plecaka. Zapinane jest oczywiście na taką klamerkę i ściągacz. Tutaj oczywiście mamy jakieś dodatkowe mocowania, troki. Na górze tego plecaka jest oczywiście taki ściągacz do karimaty, śpiworu, namiotu, cokolwiek, co można sobie podczepić. W klapie mamy też kieszonkę od góry. Jest to kieszonka standardowa, w większości plecaków Wisportu się znajduje w tym miejscu. Można sobie schować jakieś rzeczy, które powinny być pod ręką. System nośny oczywiście Fast Plus Military, czyli ten taki najbardziej wypasiony, jeżeli chodzi o Wisporta, z pełną regulacją co do wysokości osoby, która będzie go nosić. Z wypinanym pasem biodrowym można go sobie wypiąć i oczywiście nie stosować, jeżeli komuś jest nieodpowiedni. Tak są wykonane oczywiście szelki. Są dosyć porządnie zszyte, powinno to starczyć na wiele, wiele sezonów albo jeszcze dłużej, o czym świadczy gwarancja producenta, bo jest aż pięcioletnia. E, oczywiście jest na metalowych tutaj szynach, e, metalowych lub bądź aluminiowych. Tutaj ciężko mi jest tak na szybko odpowiedzieć. Każdy producent stosuje inne te szyny, więc też nie chciałbym wprowadzić w błąd. I tak, zacznijmy od tej kieszonki, o której mówiłem, czyli tutaj z bonusem. Tutaj mamy taką siateczkę, którą sobie możemy podczepić z przodu. Jest to coś takiego. Oczywiście w kolorze plecaka. Pozwala ona nam na, podczepić na przykład kask lub hełm, bo jest to oczywiście plecak taki bardziej taktyczny, militarny, ale też oczywiście nadaje się do zwykłego trekkingu. Eee, Teraz pokażę tą przednią kieszeń, znaczy przednią kieszeń dostępową, że tak to nazwę.
Tylko musimy niestety odpiąć wszystkie kieszonki. Jest to coś takiego. Tu oczywiście mamy dodatkową kieszonkę, taką małą, do której można sobie schować jakieś małe, płaskie rzeczy. Tutaj też jest oczywiście kieszonka, z której można korzystać. Tutaj mamy ten, tak to nazwę, panel dostępowy do środka. Bez problemu to, co jest w środku, w zasięgu naszej ręki, bez problemu może szybko zostać wyjęte. To już zapinamy. Plecak ma oczywiście kieszeń dostępową od dołu. Tutaj mamy dół tej całej górnej kieszeni. Ciekawą rzeczą jest ta membrana, która jest tutaj w środku. Można nią podzielić plecak na dwie części, na górną i dolną. Wtedy mamy dwie komory z osobnym dostępem, czyli dolna jest tutaj, do tego mniej więcej poziomu. Tutaj mamy górną. Dolna, górna część. Teraz y, oczywiście komin. Odpinamy sobie tutaj wszystkie sprzączki i ściągacze. Komin, jak widać, dosyć wysoki, przynajmniej z dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. Dodatkowa pojemność na, do naszego plecaka. W środku mam śpiworki, które oczywiście nie są w zestawie. Były pokazane jako wypełniacz. Postaram się pokazać, co jest w środku plecaka, bo jest to dosyć też ciekawy temat. E, jeden z niewielu plecaków takich dużych Wisporta, który ma tutaj jakieś dodatkowe kieszonki. Czyli tu mamy zwykłe jakieś płaskie kieszonki, tu dodatkowe różne ściągacze, kieszenie, nawet kieszeń na laptopa. No niestety tego nie widać, mamy tu za ciemno. No i tutaj widać jeszcze jest zamek od, od tej kieszeni dostępowej. W klapie jest oczywiście jeszcze chowana kieszonka od środka. Tutaj można schować bardziej yy, potrzebne rzeczy, które powinny być na wierzchu, ale takie, których nie można łatwo, że tak powiem, ukraść, bo tutaj z tej kieszonki wiadomo, każdy złodziej, jakiś kieszonkowiec może nam coś wyciągnąć, z tamtej raczej e, takich szans e, nie ma. Jeszcze patrzymy, tak, tak dobrze myślałem, tutaj jest do plecaczka dołączony jeszcze jest pokrowiec przeciwdeszczowy. Jest to coś takiego. Zakłada się to bardzo szybko. Nie wiem, czy uda nam się założyć na plecak, który nie jest wypełniony, ale postaram się to pokazać. Zakłada się oczywiście od góry do dołu, bądź odwrotnie, jak komu wygodnie. Raz, dwa, trzy. I plecak jest zapakowany, gotowy do użytkowania w czasie deszczu. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.